Odpalamy protokół Fryzjerska masakra piłą mechaniczną. Nadszedł ten dzień. Najbardziej wyczekiwany, najbardziej dramatyczny i najbardziej traumatyczny odcinek każdego sezonu Top Model. Tak jest, moi drodzy, czas na metamorfozy. To jest ten magiczny moment, w którym młodzi, piękni, pełni marzeń ludzie, którzy przyszli do programu, żeby zostać modelami, zostają brutalnie sprowadzeni na ziemię. Przez kogo? Oczywiście przez fryzjerów uzbrojonych w nożyczki, farbę i, jak się wydaje, sadystyczną chęć niszczenia ludzkich marzeń. Jak co roku nie obyszło się bez dramatów, bez płaczu, bez histerii, bo w Top Model metamorfoza bez łez to jak wesele bez disco polo. Po prostu się nie liczy. Na pierwszy ogień poszli oczywiście ci, którzy mieli piękne, długie, zdrowe włosy. Bo jak dobrze wiemy, w świecie high fashion długie, piękne włosy są nudne i passe. Trzeba je ściąć. Najlepiej na zapałkę. Albo przefarbować na jakiś obrzydliwy, bagienny kolor, żeby było awangardowo. Więc mieliśmy płacz dziewczyny, której z pięknych, długich włosów zrobiono krótką męską fryzurę. Mieliśmy dramat chłopaka, któremu zafarbowano włosy na platynowy blond, przez co wygląda teraz jak sobowtór Eminema z dwa tysiące drugiego roku. To jest prawdziwe cierpienie. To jest trauma, która zostanie z nimi na całe życie. Ale my w Alercie Celebryckim, jako cyniczni obserwatorzy, zadajemy sobie fundamentalne pytanie. Czy wy naprawdę nie wiedzieliście, na co się piszecie? Oglądaliście poprzednie dwanaście sezonów? Czy myśleliście, że was to ominie, że fryzjerzy nagle w tym sezonie postanowią być mili i delikatni? Nic z tych rzeczy. Im większy płacz, tym lepsza oglądalność. Taka jest brutalna prawda o telewizji. To jest piękny, coroczny rytuał. Spektakl upokorzenia ubrany w ładne słówka o nadawaniu charakteru i nowym modowym wcieleniu. W rzeczywistości chodzi tylko i wyłącznie o jedno. O dobrą, soczystą dramę. O łezki, które podbiją słupki oglądalności. Oczywiście trzeba przyznać, niektórym te zmiany wyszły na plus. Z nudnych, nijakich twarzy nagle wyłoniły się ciekawe, charakterystyczne postaci. Ale czy było to warte tych wszystkich łez i tej publicznej histerii? My w Alercie Celebryckim oczywiście uważamy, że tak, bo my żyjemy z tej histerii, kochamy te łezki i już nie możemy się doczekać, co wymyślą w przyszłym roku. Może zaczną im robić tatuaże na twarzy albo doklejać rogi. Z T V N-em wszystko jest możliwe.
A wy co myślicie? Te metamorfozy to potrzebny i odświeżający element programu? Czy może jednak niepotrzebne, okrutne i upokarzające przedstawienie? Czekamy na wasze, jak zwykle, bezlitosne opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić, jak uczestnicy radzą sobie ze swoimi nowymi, awangardowymi fryzurami.